Jak zobaczyłem swój wynik i miejsce na tablicy wyników, no to doszło do mnie, że co ja narobiłem tutaj. No chodziło o to, żeby dobrze zrealizować swoje zadanie i wykonać to w miarę perfekcyjnie, no to wtedy wszystko się dobrze ułożyło.
Głosu redaktora tutaj nie słychać, ale mówi, że było pozytywnie. Mam nadzieję, że wy też tak to odbieracie. Dzisiaj ta walka bardziej chciałem leczą
No i taki jest tego rezultat.
i powalczyć gwiazdy,
Na pewno eliminacyjny <laughs> oraz ten dzisiejszy, bo półfinał naprawdę ciężko mi się biegło.
Tak, jakbyś przeanalizował ten kompromis początku, wiedziałeś, na co cię stać, na rozgrzewce było wszystko dobrze i później tak to się układało, tak się
Może dlatego, że wiedziałem, że jest po prostu pierwsza dwójka, że tylko pierwsza dwójka wchodzi do finału i po prostu to było takie dla mnie męczące i ciężko mi było tam cokolwiek zrobić.
Tak, na rozgrzewce wszystko pozytywnie, w
Właśnie ten Hiszpan w biegu półfinałowym wyruszył.
delikatne problemy, ale trzeba
No ale udało gdzieś tam się na kratach go dopaść. No ale finał to już zupełnie inny bieg, to już ze spokojną głową tak wchodziłem. No nie myślałem o niczym, czy ktoś tam jest
zakwalifikować do Bo chciałem być tutaj
szybszy, wytrzymalszy, po prostu to już jest inne rozdanie i to się udało.
cechach do swój wynik w czasie z powiedzmy minimum.
Czułem się pewnie, ponieważ trenowaliśmy właśnie w takim terminie jakby turniejowym i wiedziałem, że dzisiaj może być lepiej niż na przykład wczoraj i tak rzeczywiście było.
Gdzie w twojej hierarchii sukcesów, medali jest ten z halowych mistrzostw Europy? To jest niby tylko brąz, ale tak jak powiedziałeś, zrobione w Polsce, z bardzo dobrym wynikiem. No i